Dzień dobry, wagi. E, witam Was bardzo serdecznie na Waszym e, marcowym horoskopie. Karty są przede mną, przed Wami. Dodam tylko, że oczywiście horoskop nie z każdą osobą będzie współgrał, rezonował, tak? Dlatego miejcie to na uwadze. W razie czego skorzystajcie z pomocy innych tarocistów, bo być może oni właśnie bardziej uderzą w Waszą energię, aniżeli ja. Ale być może co niektóre wagi odnajdą się w tym, co powiem. No i też tym samym zachęcam Was do obejrzenia horoskopu dla Waszego znaku zodiaku. Moje drogie wagi, kartą tła, która pojawia się na spodzie talii po przetasowaniu, jest Król Buław. Jest to, słuchajcie, karta, która mówi nam <clears throat> tak naprawdę o tym, że miesiąc będzie dynamiczny, będzie energetyczny, będzie miesiącem, w którym być może wielu z Was będzie, nie będzie spoczywało na laurach, będzie działało. I też tym samym tutaj faktycznie widać po kartach, że będzie wiele działo się w Waszym życiu. I też tym samym przechodzimy, słuchajcie, do pierwszego tygodnia marca. I co ja tutaj dla Was, kochani, widzę? Przede wszystkim dwie informacje, bo jedna z informacji będzie na pewno tyczyła się sytuacji finansowej, druga może tyczyć się sytuacji <clears throat> uczuciowej. I zacznę może od tej pod kątem pracy, bo wiele osób zarzuca mi, że, że właśnie o tej pracy bardzo mało mówię. <clears throat> No więc moi kochani, co ja tutaj widzę? Widzę Was przede wszystkim w karcie siły i mocy, czyli karty, która mówi nam o tym, że Wy będziecie posiadały tą moc i tą determinację i tą siłę do działania. Moi drodzy, będziecie potrafili osiągnąć wiele rzeczy wręcz niemożliwych do wykonania, bardzo trudnych do wykonania. Co niektórzy z Was może starają się o jakąś pracę. I ten as monetowy dokładnie tutaj to pokazuje. Wy widzicie jakąś szansę dla siebie polepszenia swojego życia zawodowo-finansowego, tak? I tutaj przed Wami ta szansa, moi kocha-, moje kochane wagi, się pojawia już na początku tygodnia marca. Tak jak Wy byście być może dojrzały do tego, że Wy chcecie coś polepszyć w swoim życiu finansowo-zawodowym. No i też tym samym ten dokładnie asik pojawia się tutaj przed Wami, ale Wy wiecie też o tym, że żeby dokonać tej rzeczy niemożliwej, zdobyć lepszą pozycję na rynku, będzie wymagane w pewien sposób od Was pokonanie konkurencji, która również ma apetyt na tego asa monetowego oczywiście, czyli no as monetowy, czyli być może nowa praca, lepsza praca, jakiś awans, lepsze pieniądze, klient, oferta, projekt. Pod tym jakby, pod tą kartą może tutaj kryć się tak naprawdę, słuchajcie, wszystko. I dlatego też uczulam Was na to, że dokładnie ten as dla wielu z Was będzie znaczył zupełnie co innego, ale dla wszystkich znaczyć będzie ta sytuacja to, że coś intratnego na Waszej ścieżce może się pojawić albo będziecie dążyć działać do czegoś intratnego, wiedząc o tym, że po drodze możecie spotkać się z konkurencją, która będzie chciała pokazać się, że jest lepsza od was. I wy tutaj z dużą, bym powiedziała, siłą i niepoddawaniem się, co jest bardzo ważne, będziecie próbowali tą konkurencję, słuchajcie, pokonać. I jeżeli, to tak nadmienię tylko, jeżeli chodzi o taką sferę oczywiście finansowo-zawodową, bo to jakby poniekąd tutaj bardzo mocno mi się rzuciło w oczy, bardziej ta sfera zawodowo-finansowa, aniżeli powiedzmy uczuciowa, tak? Przejdźmy dalej. Słuchajcie, dalej w działaniach ja tutaj widzę jakąś sytuację mm, osoby, już chciałam powiedzieć mężczyzny, bo mamy króla kielichowego. E, oczywiście dla większości wag kobiecych, no to będzie to jakiś pan, tak? Być może z trygonu wody, tak? Czyli tutaj jakieś tam powiedzmy rybki i tak dalej, skorpiony, raki, e, ale niekoniecznie tak musi być. To generalnie będzie osoba, która kocha was. Słuchajcie, no niewątpliwie jest to ktoś, kto no stoi tutaj z wielkim kielichem, kto żywi do was jakieś emocje, ktoś, kto, no tak jak wspomniałam, może was kochać, być w was zakochany, ktoś, kto jest gotowy wiele poświęcić w imię, powiedziałabym, miłości do was. No i powiem wam szczerze, że tutaj ja widzę w tej osobie dosyć sporą determinację do tego, żeby w pewien sposób was zdobyć. A bo ta siła przyciągania was obojga do siebie jest przeogromna. Ona jest jakoby w karcie diabła, jesteście dla tej osoby jak narkotyk, jak coś, czemu oni nie potrafią się oprzeć. No i tutaj w tym drugim tygodniu ewidentnie właśnie widzę działanie tej energii, właśnie osoby kochającej was albo chcącej, żebyście wy byli przy nim, a bardzo dużą, taką właściwie bym powiedziała na zasadzie niech się dzieje, jakby ktoś po prostu miał ochotę zawalczyć o wasze życie, o wasze serce, <laughs> przepraszam, nie o życie, o wasze serce, o to, żebyście byli przy nim. I on tutaj podejmuje jakieś konkretne decyzje w tej kwestii, podyktowane tym, że w pewien sposób wy go kusicie, przyciągacie. On nie potrafi sobie odmówić tutaj jakby tej znajomości, nie potrafi w żaden sposób powiedzieć, dobra, jak nie, to nie, to ja sobie pójdę. Tylko mam takie właśnie wrażenie, że tutaj jest bardzo taka duża siła po prostu lgnięcia was obojga do siebie i ten pan, pff, ta osoba postanawia w pewien sposób tutaj w drugim tygodniu zaznaczyć swoją obecność i w pewien sposób bardzo, bardzo tutaj jakby zdecydowanie będzie ruszał, słuchajcie, w waszym kierunku. No i co za tym idzie? <clears throat> Ja mam takie też poczucie, słuchajcie, takiej jednej rzeczy, że czy to nie będzie też jakaś osoba z, z przeszłości waszej, dlatego że tu przy tych wszystkich takich kartach na przełomie drugiego i trzeciego tygodnia pojawia się taka sytuacja jak Szóstka kielichów. A szóstka kielichów, słuchajcie, to jest nic innego jak powrót do tego, co było, powrót osób z przeszłości. I ja się zastanawiam, czy jakiś ktoś, kto nie potrafiłby może sobie w pewien sposób um, poradzić bez was, będzie próbował tutaj na nowo z dużym impetem, z dużą siłą, z dużym przyspieszeniem, słuchajcie, takim z kopyta, zresztą i w tej karcie jest przyspieszenie, i w tej, po prostu powrócić do was. Zastanawiam się też nad tym, czy ta osoba z przeszłości, która tutaj jeszcze nie potrafi, no kocha was i wraca do was, czy to przypadkiem nie będzie ktoś, kto kiedyś być może was skrzywdził. Słuchajcie, bo rycerz mieczowy to też jest taka karta przyspieszenia, to jest karta takiego Don Kiszota, który po prostu biegnie i hura, ja tego chcę, ja to osiągnę, ja walczę, ale to też jest karta takiego, takich dużych nerwów, słuchajcie, tak jakby ktoś <clears throat> w pewien sposób, zresztą diabeł również może mówić o silnych emocjach z tym związanych, kuszenie to jest jedna rzecz, czy powiedzmy takie zniewolenie kogoś od siebie, ale też jednocześnie może mówić o bardzo dużych, silnych nerwach, tak? Lęku, strachu, ale również gniewie przeolbrzymim, tak? I tutaj patrząc na tego rycerza mieczowego, nawet po, w połączeniu z tym diabłem, mogłabym tutaj przypuszczać, czy ten ktoś, kto kocha, nie będzie chciał z dużą siłą po prostu w pewien sposób wtargnąć ponownie w wasze życie, ponieważ pcha go siła tego kuszenia, pcha go siła jego emocji, jego namiętności, słuchajcie, również. A to tak nadmieniam do tej grupy wag, która być może ma kogoś z przeszłości, z kim powiedzmy nie do końca fajnie się układało, a mówię nie do końca fajnie się układało, dlatego że tu już czwarty tydzień pokazuje tak naprawdę duży ból spowodowany wtargnięciem tej osoby do waszego życia. Albo też ta osoba, wchodząc tu, pojawiając się ponownie, gdzie wszystko po prostu przyspieszy, nagle, namiętność, pożądanie, wszystko naraz, może spowodować tak naprawdę w was, wagi, jakieś takie poczucie, że wy teraz, no nie wiem, może musicie coś skończyć, tak? Może w pewien sposób e, albo wpadnie jak huragan i się nagle odsunie, bo tak też jeszcze, słuchajcie, może być, zostawiając was tutaj ze łzami w oczach i z takim poczuciem połamanego serducha. A więc jeżeli to będzie taki właśnie pędzi wiatr, który wpada i wypada, bo to tak mniej więcej trochę wypada, wypada w tych kartach, facet kochający leci jak burza w naszą stronę, tak? Ciągną go tutaj emocje, seksualizm i wszystko. Powraca z przeszłości i nagle rydwan, bach, być może od razu bardzo szybko zniknie. I was zostawi tutaj, bym powiedziała, w takiej fazie troszeczkę połamanego serduszka. Będziecie gdzieś tam może, może cierpiały, że to się bardzo szybko skończyło, że w pewien sposób ktoś przyjechał, zrobił, co miał zrobić i uciekł i wy teraz tęsknicie, jesteście załamane tą sytuacją, tak?
I ta sytuacja jest spowodowana zresztą kartą śmierci, tak? Czyli bym powiedziała tutaj sytuacją jakiegoś szybkiego zakończenia czegoś. I wychodzicie, słuchajcie, z kartą, powiedziałabym, rozmów, z kartą komunikacji, z kartą przyspieszenia jakiejś sytuacji, ale słuchajcie, uważajcie, dlatego że ta komunikacja może być taką komunikacją, powiedziałabym, nieszczerą wobec Was. Taką, być może Wy będziecie się z kimś komunikowały um, gdzieś za plecami czyimiś. To też nadmienię, tak? Bo słuchajcie, jakby nie, jakby nie było, mamy tutaj dwóch, dwóch króli, tak? Jest jeden, jest drugi. Może jeden z nich to jest ktoś, kto wraca z przeszłości, do którego czujecie jakąś namiętę, a w rzeczywistości jest jeszcze jakaś inna osoba. I dlatego wy teraz cierpicie, bo nie będziecie wiedziały, co wy macie tak naprawdę zrobić. I te komunikacje takie potajemne na ten temat z kimś gdzieś tam prowadzicie. Co dalej i tak, no co dalej z tym wszystkim zrobić, bo cierpicie, bo z jednej strony ciągnie was powiedzmy tutaj do jednego mężczyzny, albo do tego, albo do tego, a drugi jest tylko jakimś tam powiedzmy tłem waszego związku. No nie wiem, drogie wagi, ale bądź co bądź, ewidentnie widać tutaj taką właśnie sytuację powrotu kogoś, kto narobi bardzo dużo zamieszania w waszym życiu. Wy, te wagi, które mają taką sytuację, zapewne będą wiedziały, o kim myślę, o kim ja tutaj, karty wam próbują tak naprawdę powiedzieć, nie to, że ja, ale tego właśnie powrotu kogoś z przeszłości, kto tutaj narobi wam dużego zamieszania w tym marcu, naprawdę dużego, takiego, że nawet <clears throat> spowoduje te łzy, spowoduje te, ten ból emocjonalny, e, powiedziałabym. I, i o co tutaj może biegać? A może to jest też, słuchajcie, ktoś, kto po prostu nie poradził sobie z tym, że kiedyś kogoś rzuciłyście, czy, rzuci, czy rzuciliście, tak? I teraz po prostu on ciągle walczy o was, ciągle w pewien sposób wraca, ciągle wam psuje wasze życie co chwilę, jakby poprzez swoje nieustabilizowane emocje, które na przykład kryją się chociażby w tej karcie i w tej, a po prostu robi bardzo wiele zamieszania w waszym życiu, tak naprawdę wywracając je całkowicie do góry nogami. No nie wiem, drogie, drogie wagi, to już sobie same tutaj jakoby będziecie wiedziały, jak dopowiedzieć. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzach, czy coś, czy ktoś z Was ma bardzo podobną historię do tej, której tutaj użyłam, opowiadając Wam o kartach. Dodam tylko tyle, że w marcu pojawią się jeszcze czytania stricte miłosne, <clears throat> takie wiosenne, miłosne dla każdego znaku. I zobaczymy też wówczas, co tutaj pod kątem typowo miłości karty będą chciały dla Was, drogie wagi, powiedzi- powiedzieć. A póki co, kochani, no to cudownego marca Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie, buziak.